Witam Was serdecznie z tej strony Trader21. W dniu wczorajszym nagrałem dla Was filmik Atak na Wall Street, kiedy srebro po 100 dolarów. Filmik po opublikowaniu w sieci okazało się, że ma 95-96% lajków, co jak na mnie było bardzo niskim poziomem. O co chodziło? Kilka osób wyłapało pewne nieścisłości i w związku z czym ten poziom oceny filmików był znacznie niższy, bym powiedział, bo ilość dislike'ów była dwukrotnie większa niż normalnie. Dlatego zdecydowałem się go zdjąć z sieci i nagrać go jeszcze raz, żeby nie było absolutnie żadnych niedomówień. To tyle wyjaśnienia, jeżeli chodzi o to, czemu zniknął wczoraj filmik jeden z sieci. Przechodzimy do szczegóły. Atak na Wall Street, kiedy srebro po 100 dolarów. W ostatnich dniach na świecie rozeszły się bardzo szybko informacje o tym, jak mali spekulanci za sprawą jednego dosyć znanego gościa wybili akcje pewnej spółki zajmującej się sprzedażą gier, i to nie w sieci, tylko w tradycyjnych sklepach, blisko dwudziestokrotnie. O co chodziło? Spółka GameStop generowała od wielu lat straty. Generalnie można powiedzieć, że była to firma w schyłkowej fazie, dlatego że większość gier dzisiaj możecie kupić w sieci. Konsole możecie zamówić przez Amazona. Dążę do tego, że w efekcie lockdownu, w efekcie pewnych trendów, spółka ta w długim terminie, moim zdaniem, była skazana na porażkę. Dlatego też za cel wzięły ją sobie fundusze zajmujące się shortowaniem akcji. I efekt był taki, że o ile w długim terminie cena akcji spółki GameStop utrzymywała się na poziomie 25-30 dolarów, o tyle w ciągu ostatniego roku spadła do 5. Czemu akurat doszło do tak dużego spadku? Dlatego, że fundusze grające na spadki, czyli te, które zarabiają, jeżeli cena akcji się obniża, pożyczały od brokerów akcje, a następnie sprzedawały. Sprzedawały, czyli mieliśmy dodatkową siłę spychającą cenę akcji w dół. W ten sposób zarabia się na short sellingu. Efekt był taki, że w pewnym momencie ilość akcji short, czyli pożyczonych po to, żeby sprzedać, przekroczyła 120% łącznej ilości akcji w obiegu. W normalnej sytuacji, jeżeli dochodzimy do 30-40%, to jest dużo, a tutaj mieliśmy 120. Ktoś może się zastanowić, jak to jest możliwe, że więcej akcji się shortuje niż jest akcji w obiegu. Otóż niektóre akcje można shortować kilkakrotnie. Wyobraźcie sobie, że ja załóżmy shortuję tego typu akcje, czyli idę do brokera, pożyczam pewną pulę akcji, niech to będzie 100 tysięcy akcji. Natychmiast je sprzedaję, cena akcji spada. Te akcje ktoś ode mnie odkupił, skoro ja je sprzedałem. One trafiły do brokera, więc znowu idę do brokera i tym razem pożyczam 50 tysięcy akcji.
i znowu je sprzedaje. I w ten sposób można kilkukrotnie obrócić tymi samymi akcjami po to, żeby zbić ich cenę. I w przypadku GameStop kumulacja tych shortów była chyba jedną z największych w historii. Nie wiem, czy kiedykolwiek ilość akcji shortowanych doszła w pewnym momencie do chyba 122%. I była to dla pewnych inwestorów okazja, którą oczywiście dostrzegł nikt inny jak Michael Burry, znany z filmu The Big Short, gość, który shortował z gigantycznym sukcesem amerykański rynek nieruchomości w 2006 i 2007 roku, na bazie którego później nakręcono The Big Short. Michael Burry w momencie, kiedy short sellerzy, czyli fundusze grające na spadki, skupowały, nie skupowały tylko, przejmowały od brokerów akcje, pożyczały i następnie sprzedawały, Michael je kupował. I w pewnym momencie miał na tyle duży pakiet akcji, że doszedł do porozumienia z zarządem spółki, żeby zagrać przeciwko tym, którzy shortują akcje GameStop. Spółka miała około 30 milionów w gotówce. Jednocześnie tyle mniej więcej na tyle była wyceniana. Michael przekonał zarząd do tego, żeby za gotówkę zaczęto skupować akcje własne, po to, żeby wyeliminować dużo akcji z obiegu. W ten sposób można było przycisnąć do ściany short sellerów, dlatego że jeżeli skupujesz akcje własne, <clears throat> to sprawiasz, że generowany jest na nie dodatkowy popyt. Jak jest większy popyt, cena akcji rośnie. Jak cena akcji rośnie, to niektórzy, którzy shortują akcje, mogą wpaść w panikę. Jak wpadają w panikę, to zaczynają ponownie odkupować akcje, żeby zamknąć short. Dlatego, że procedura shortowania polega na tym, że pożyczasz od brokera akcję, sprzedajesz je natychmiast, oczekujesz, że cena spadnie i w pewnym momencie, żeby zamknąć short, odkupujesz po niższej cenie akcję i oddajesz brokerowi. Plus jakąś prowizję się za to płaci. I w takiej sytuacji, kiedy cena nagle rośnie, okazuje się, że fundusze, które grają na spadki, mogą mieć nieograniczone straty. Dlatego, że jeżeli cena w optymistycznym scenariuszu dla nich spadnie do zera, to zarobią 100%. Natomiast jeżeli cena się podwoi, 100% tracą. Jeżeli cena wzrośnie dwukrotnie, tracą 200% i tak dalej. Czyli straty potencjalnie są nieograniczone. I część funduszy, która grała na spadki, widząc, co zrobił Michael, zaczęła wpadać w panikę i powoli zaczęli odkupować akcje, co doprowadziło do pierwszego wybicia. Chwilę później akcja zyskała rozgłos na Wall Street Bets, czyli jakby takim podforum Reddita. Reddit jest to jedno z największych chyba forum anglojęzycznych na świecie. W każdym razie mali inwestorzy zaczęli także skupować akcje, próbując podłączyć się pod trend, widząc, że można zmiażdżyć shortsellerów i doprowadzić do gwałtownego wybicia. Chwilę później do akcji włączył się sam Musk, który nienawidzi shortsellerów, dlatego że grał przeciwko nim Wielokrotnie, dlatego że Tesla przez lata była bardzo silnie shortowaną spółką. Ja sam sześciokrotnie shortowałem Teslę, sześcio bądź siedmiokrotnie. Dlatego Musk, widząc okazję do zemsty, no, podsycił popyt na akcje GM i doprowadził między innymi, może inaczej, nie Musk, siła łącznie Michaela, Elona Muska oraz małych inwestorów z Reddita doprowadziła do gwałtownego wybicia ceny. W krótkim czasie, zaledwie kilku dni, cena akcji wzrosła dwudziestokrotnie. Oznaczało to prawdziwą masakrę na rynku short sellerów. Dlatego, że masz inwestycję X, zakładając, że ona nie jest lewarowana i w pewnym momencie tracisz 10 razy tyle. Jeżeli ktoś uruchomił short po 20 i zamknął go w najgorszym możliwym momencie po 400, to straci 20% zainwestowanego kapitału. Tego typu nagłe wybicie, gdzie short sellerzy, czyli fundusze grające na spadki, są zmuszone do awaryjnego odkupowania akcji, bo nie mają zwyczajnie kasy, jest nazywanym tak zwanym short squeezem. I do tego typu wybicia cen akcji nie dochodzi jakoś tam spektakularnie często, ale tego typu zjawiska są wtedy bardzo głośne. Jeżeli się o nich zaczyna, to często ludzie się podłączają pod... Jeżeli zaczyna się dziać, to często inni inwestorzy podłączają się pod ten trend. W 2008 roku mieliśmy też taki przypadek mega gwałtownego wybicia w ciągu kilku dni akcji Volkswagena. Volkswagen to nie jest jakiś GameStop. To jest jeden z większych producentów aut na świecie. Jest to spółka typu value, dla której roczne wahania rzędu 30% w cenie to już są duże. Spółki typu growth mogą rosnąć po 100% po to, żeby chwilę później spaść o 50%, ale nie tak duże spółki. Co się zatem stało? Otóż fundusze grające na spadki pożyczały akcje Volkswagena po to, żeby je sprzedać. Jednocześnie ten trend został uchwycony przez ludzi z Porsche, czyli spółki zależnej, którzy po cichu budowali dużą pozycję w akcjach. Jednocześnie porozumieli się z rządem Dolnej Saksonii odnośnie niesprzedawania akcji. Doprowadziło to do takiej sytuacji, w której nagle fundusze, które grały właśnie na spadki, zaczęły wpadać w panikę i błyskawicznie zamykały short. W 2008 roku, w ciągu kilku dni po podobnej sytuacji, doszło do wybicia akcji Volkswagena z 200 euro do niemalże 100. Czyli mieliśmy bardzo podobną sytuację jak na GameStop. Chwilę później cena akcji znowu spadła, ale nie o to chodziło. Chodziło o wybicie ceny po to, żeby zmiażdżyć pozycje funduszy, które grały na spadki. I z czymś takim mieliśmy do czynienia. W długim terminie akcje Volkswagena później spadły do ich normalnej ceny. I tak samo zapewne stanie się z akcjami GameStop, które moim zdaniem jeszcze chwilę się utrzymają wysoko, a później ich cena zjedzie z powrotem pewnie w okolice 20. Natomiast będzie to już taki naturalny spadek do, wydaje się, ich uczciwej ceny. Wracając jeszcze do GameStop. Ta sytuacja pokazała, jak nierówna jest czasami walka pomiędzy drobnymi inwestorami a dużymi graczami, dlatego że Robinhood, jedna z bardziej popularnych platform, dla których milenialsi handlują akcjami, ograniczył transakcje na GameStop, BlackBerry i AMC do zakupu jednej akcji. Czy jeżeli ktoś chciał zarobić, podłączyć się pod ten trend, gdzie cena gwałtownie rosła, mógł kupić tylko i wyłącznie jedną akcję. Czemu Robinhood tak zrobił? Dlatego, że okazało się, że jest powiązany kapitałowo z jednym z funduszy shortujących GameStop. Więc po prostu Robinhood ratował spółkę zależną. Identycznie zrobił Interactive Brokers i DB Ameritrade. Zablokowano handel akcjami rzekomo z powodu zbyt dużej zmienności i ochrony interesu klientów. No tak działa sytuacja na Wall Street. No, powiedziałbym, że jest to wręcz norma. Natomiast prawda jest taka, że mimo tych zabiegów blokujących dalsze wzrosty, mali inwestorzy roznieśli w pył duże fundusze shortujące. Melvin Capital, czy główny fundusz, który shortował akcje GameStop, zanotował straty rzędu 2,6 miliarda dolarów. Mniej więcej stracił połowę kapitału, który posiadał. Co więcej, musiał być doinwestowany przez inny zewnętrzny fundusz. Nie wiem, czy nie Citadel. W każdym razie no, to nie jest ważne. To pokazało, że czasami mali inwestorzy są w stanie doprowadzić do kapitulacji duże fundusze. Czemu o tym wspominam? Dlatego, że na Reddicie powstał równoległy trend. Czyli część osób zaczęła szukać kolejnych okazji do zarobienia. Szukano aktywów silnie shortowanych. Jednym z takich aktywów jest właśnie srebro, które od wielu lat jest shortowane przez największe fundusze inwestycyjne, gdzie jego cena jest manipulowana, regularnie zbijana. Kiedy pisałem o tym w 2012, 13, 14, 15 roku, byłem propagatorem teorii spiskowych. Dopiero kiedy te fundusze, kiedy banki inwestycyjne zostały ukarane za manipulowanie cenami złota, cenami srebra, Nagle stało się to normą. Już teraz wszyscy wiedzą, że rzeczywiście srebro jest silnie zaniżone. Srebro rzeczywiście ma świetne fundamenty. Dlatego też powstało nawet takie mega popularne hasło #SilverSqueeze. To jest coś, co w internecie rośnie niemalże wykładnicze. I między innymi dlatego w piątek i w weekend i wczoraj, czyli w poniedziałek 1 lutego, mieliśmy tak gwałtowne wzrosty ceny srebra. O co chodziło? W ciągu jednego dnia, w poniedziałek, cena kontraktów terminowych na srebro wzrosła aż o 10%. W ciągu jednego dnia. I to był największy wzrost, jaki ja pamiętam, a rynkiem metali szlachetnych interesuje się od 2009 roku. Nie wiem, czy kiedykolwiek w przeszłości w ciągu jednego dnia mieliśmy takie wybicie, ale ja przynajmniej go nie pamiętam. Dążę do tego, że ogromna ilość małych inwestorów oraz większych spekulantów wzięła się za kupowanie srebra. I w ciągu ostatnich kilku dni cena srebra bodajże z 25 dolarów wzrosła 20%. Na chwilę przebijając 30. W tym momencie mamy korektę. I tutaj ja się szczerze mówiąc zastanawiam, z czym to jest związane. Czy jest to zwykła realizacja zysków? No bo jeżeli takie aktywo na srebro, na RSI dochodzi do 70, to w przeszłości dochodziło do realizacji zysków. Czy jest to kapitulacja? Moim zdaniem w tym momencie mamy połączenie dwóch rzeczy. Bo dzisiaj rano, jak sprawdzałem przed nagraniem, srebro staniało jakieś 5%. I była to moim zdaniem wynik dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz. Duże banki inwestycyjne odpowiadają w tym momencie. Zalewają rynek kontraktami terminowymi short po to, żeby przeciwdziałać dalszym wzrostom ceny srebra. I druga rzecz, nastąpiła realizacja zysków u części inwestorów. Natomiast to nie jest ważne, to co w tym momencie się dzieje. Srebro, nawet po tym spadku 5%, drożeje w ciągu ostatniego roku o 60%. I to moim zdaniem jest trend, którego się nie zatrzyma. Zwłaszcza, że teraz wiele osób zaczęło dostrzegać potencjał w aktywach, które są silnie shortowane. Ja abstrahuję już od jakichś takich ekstremalnych przypadków, gdzie pojawiają się w sieci informacje, że ludzie dzięki GameStop zarobili tyle, że spłacili jakieś kredyty. Bo to są jakieś jednostkowe wydarzenia, ale moim zdaniem teraz coraz więcej osób rzuci się do zakupów aktywów shortowanych silnie przez duże instytucje po to, żeby w pewnym momencie zarobić na ich wzroście.
Żeby nie było tak łatwo, podobną akcję zapoczątkował Max Keiser przed dekadą temu. Kup srebro, zbankrutuj JP Morgan. To jest akcja chyba z 2011-2012 roku. Ona przez jakiś czas świetnie działała. Srebro podrożało z 16 dolarów w 2010 roku do 50 niecałych w 2011. Później jednak udało się ukręcić te wzrosty i zaczęło się bodajże 2-3 lata spadków. Mówię o dolarowej cenie. Czy tym razem będzie podobnie? Moim zdaniem nie. Uważam, że srebro ma bardzo dobre fundamenty, jest dobrze wycenione i co ważne, taki scenariusz jak dzisiaj jest realizowany przez banki centralne, czyli zerowe stopy procentowe, realnie silnie negatywne, dodruk, wzrost inflacji, wręcz skazuje metale szlachetne na wzrost ceny. Jeżeli ten trend będzie podsycony poprzez Wall Street Bets czy inne tego typu inicjatywy, to tylko lepiej. Ja w każdym razie w piątek zwiększyłem jeszcze moją ekspozycję poprzez SIL, poprzez SILIO, o czym informowałem wszystkich, którzy kopiują moje ruchy. Na koniec chcę zwrócić uwagę jeszcze jedną rzecz. Jeżeli ktoś chce rzeczywiście się podpiąć pod ten trend, to musi uważać i robić to w miarę w sensowny sposób. Dlatego, że dzisiaj traderzy z całego świata kupują srebro, kupują ETF-y na srebro, kupują spółki wydobywcze i tak dalej. Srebro srebru nierówne. Są ETF-y w stylu SLV, które rzekomo mają metal, ale jeżeli do nich napływa kapitał, to mogą drastycznie zwiększyć ilość jednostek. Jak dla mnie jest to ewidentna wskazówka potwierdzająca teorię, że SLV sporą część ekspozycji ma nie przez fizyczne srebro, jak na przykład PSLV, czyli fundusz Sprota, tylko poprzez kontrakty terminowe. A w pewnym momencie uważam, że dojdzie do rozjazdu ceny kontraktów terminowych i fizycznego metalu. Swoją drogą fizycznego metalu już zaczyna brakować na rynku. Kiedy ta akcja się rozpędzała, ten Wall Street Bets, przez weekend największa, jedna z większych na świecie, platform, w zasadzie serwisów sprzedających metale szlachetne online, miał niesamowity przyrost klientów. W piątek otwarto kont i dokonano transakcji mniej więcej sześciokrotnie więcej niż zwykle się dokonuje w piątek. Sześciokrotnie, nie o 6 czy 60%. W weekend ilość zamówień wzrosła dwunastokrotnie, patrząc weekend do weekendu. W piątek sam otwarto tyle kont, co normalnie przez tydzień kalendarzowy. I co więcej, Ampex, widząc jak gwałtownie rosła cena srebra oraz ilość zamówień, musiał wstrzymać sprzedaż. W Polsce zresztą sytuacja identycznie wyglądała. Wczoraj, jak zrobiłem pewne rozeznanie, no to większość dealerów, dużych, szanujących się dealerów, bardzo podniosła marżę. I o ile w normalnych warunkach można było kupić srebro w cenie spot plus 20-25, o tyle wczoraj oferty zaczynały się od spot plus 30 kilka.
Tutaj chciałem Wam też zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ja w sierpniu zeszłego roku uruchomiłem platformę independentmetals.pl. Jest to platforma, która umożliwia kojarzenie dwóch stron transakcji. Zrobiłem to dlatego, że widziałem potężny potencjał w rynku. O ile przykładowo ktoś kupuje złoto i chce je na przykład sprzedać, no to będzie go to kosztowało 4-5% różnicy. Dlatego, że po pierwsze, dealer musi odkupić odpowiednio tanio, bo musi zapłacić 2% PCC, musi zarobić na sprzedaży i z odkupem jednej czy dwóch monet jest dużo więcej zawracania głowy niż kupienie po prostu od dużego sprzedawcy, od mennicy, przykładowo jednego masterboxa złotego. W przypadku srebra te różnice często sięgały 15-20%. Dlatego też stwierdziłem, że zrobię platformę, której zadaniem będzie kojarzenie dwóch stron. Osób fizycznych, które chcą sprzedać i które chcą po prostu kupić taniej. I tak jak sprawdzałem wczoraj, oferty na platformie srebra zaczynały się od plus 15%, nie 30 czy 40%. Co więcej, przez platformę do tej pory wartość transakcji skumulowana przekroczyła 21 milionów. 3,5 tysiąca użytkowników, ponad 4 tysiące zakończonych transakcji. Więc jeżeli chcecie kupić jakiś metal, srebro, zabezpieczyć się, to na platformie możecie to zrobić najtaniej. Jeżeli chcecie kupić to poprzez ETF-y, uważajcie na śmieci w stylu SLV. Macie dobre ETF-y, w na przykład Züricher Kantonalbank albo Erika Sprotta. ETF-y, które są rzeczywiście w 100% zabezpieczone metalem. Tak jak powiedziałem, SLV w ciągu kilku dni może sobie zwiększyć ilość udziałów. Eric Sprott po to, żeby kupić srebro z rynku warte raptem miliard dolarów, to jest błąd zaokrąglenia na rynkach finansowych, potrzebował 10 miesięcy, bo nie był w stanie z takiej ilości srebra zebrać. Wracając jeszcze do tego na chwilę, czy short squeeze jest możliwy? Tak, jak najbardziej. Rynek srebra jest bardzo małym rynkiem. Łączna wartość srebra, może inaczej, rocznego wydobycia, to się waha między 20 a 30 miliardów dolarów. Czyli można powiedzieć, że sam Apple za gotówkę wolną mógłby wykupić 8 czy 10 lat produkcji srebra. Czego tego nie robi? Dlatego, żebyśmy mieli srebro natychmiast po 500 czy po 1000 dolarów, tak jak niektórzy prognozują. Jak dla mnie ta prognoza jest za bardzo odjechana. Czy coś takiego jak na akcjach GameStop jest możliwe w przypadku srebra? Możliwe jest wszystko, ale moim zdaniem jest bardzo mało prawdopodobne. Natomiast pamiętam sytuację z 2011 roku, kiedy srebro w krótkim czasie z 16 dolarów, mówię o cenach fizyka, wzrosło do 36, później 42 i później utrzymywało się jakiś czas powyżej 50.
Tak gwałtowne mogą być zmiany, jeżeli mamy do czynienia rzeczywiście z małym rynkiem. A moim zdaniem potencjał do srebra jest większy niż potencjał do wzrostu. Srebra jest większy niż potencjał do wzrostu złota. Ja w każdym razie, widząc, co się dzieje, w piątek tak czy tak zwiększyłem jeszcze znacząco ekspozycję poprzez te najbardziej zmienne wehikuły, czyli SIL i SILJ. A co wy zrobicie, zostawiam wam do oceny. Dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli ktoś ma jakieś rzeczy do dodania, to zachęcam do komentarzy. Dzięki wielkie za uwagę.